Chcesz kupić swoim bliskim jakiś prezent, który przyda im się w trudnych czasach? W dzisiejszym materiale znajdziesz mnóstwo tego typu propozycji. Nagrywam ten materiał z wyprzedzeniem przed corocznymi wyprzedażami na Black Friday, po to, żebyście mogli z tych wyprzedaży skorzystać. U nas w sklepie karaluch.com.pl też przez ten czas możecie kupić różne rzeczy taniej. Pokażemy dziś też trochę rzeczy z naszego sklepu. Kod rabatowy znajdziecie oczywiście w opisie pod filmem albo w notatkach do tego odcinka podcastu, jeśli nas w tej formie słuchacie. List otwiera radio na korbkę. Dlaczego? Dobrym prezentem, według najlepszej definicji, którą słyszałem w życiu, jest coś, co zawsze chcieliśmy mieć, ale szkoda było nam pieniędzy i radia na korbkę niestety do tego typu sprzętu należą. To radio na korbkę Midland R300, około 400 zł, nie? To radio na korbkę, jeszcze droższe. Albrecht, nie pamiętam teraz numeru modelu, ale to napiszę na ekranie. To radio jest o tyle lepsze od poprzedniego, tego, który pokazałem przed chwilą, że ma możliwość odbioru tych cyfrowych stacji radiowych, w tym standardzie cyfrowym, który tam jakoś się nazywa. Też jest na korbkę. Też ma wbudowany powerbank, w sensie wbudowaną funkcję powerbanku. Ma latarkę. Może migać tak, o, nie? Ale ma też możliwość funkcjonowania jako głośnik Bluetooth, czyli w sytuacji awaryjnej coś odpalamy z telefonu, żeby tego posłuchać i słuchamy sobie tego na takim właśnie zewnętrznym głośniku. Można? Można. Też jest panel fotowoltaiczny, tutaj też jest lampka pod spodem, o proszę bardzo, można się tak oświetlać tą lampką. O, może tak zostawię, może będę się tak oświetlał. W sumie fajny efekt do czytania albo do robienia czegoś jest to dużo lepsze niż ta lampka z przodu, nie? Można zmienić kolor tego światła. Zimne, ciepłe, mieszane, ale też najjaśniej. Nie? Fajne. Kupiłem to radio do testów i to jest naprawdę fantastyczne radio, ale nie wprowadzę go chyba do sklepu, dlatego że wydaje mi się, że jest po prostu za drogie. Ale jeśli ktoś ma ochotę je kupić, to zapraszam. Ściągnę Wam specjalnie i sprzedam. Midland R300 sprawdzone przeze mnie od lat. Jest o tyle fajniejsze od tamtego z kolei, że tutaj ma możliwość otworzenia tej klapki. Otwieramy klapkę i mamy akumulatorek 18650, czyli radio może być ładowarką do tych akumulatorków, w sensie siedzimy i kręcąc korbką ładujemy sobie takie akumulatorki, albo jeśli nie mamy akumulatorków, pakujemy zwykłe baterie AA i radio też będzie działać. No ale oczywiście nie ma tego cyfrowego standardu. I też ma latarkę, ma gwizdek na psy, ma funkcję powerbanku też, można ładować przez USB, można ładować zewnętrzne urządzenia przez USB. Bardzo fajne rozwiązanie. Mniejszy kuzyn ER200 pozbawiony jest funkcji tego gwizdka na psy, pozbawiony jest też możliwości pracy z baterii AA, ale poza tym ma funkcje bardzo podobne i też jest przy tym zauważalnie tańszy. Druga rzecz na mojej liście to krzesiwo. I tu akurat mam pod ręką takie krzesiwo Origin Outdoors. Nie będę może pokazywał tutaj w środku, żeby tutaj nie sypać iskrami. Oprócz tego, że ma to krzesiwo, dwumetrowy kawałek parakordu. Tu jest, zdaje się, otwieracz do butelek jeszcze z takim małym kluczem. Do tego jest centymetr, w sensie miarka 5 cm i w podziałce 1 do 100 tysięcy na 5 km. Czyli tak jakbyśmy, no 1 do 100 tysięcy są takie dosyć dokładne mapy samochodowe. Fajne to jest. I gwizdek też jest tu.
Kupiłem po to, żeby się tym pobawić i zobaczyć, czy wprowadzi do oferty sklepu. Jeszcze nie wiem. To z kolei jest krzesiwo, które dostaliśmy od Helikona. W ogóle może kilka słów na ten temat, nie? Bo będą się tu pokazywać rzeczy, które dostaliśmy od różnych marek. I ja będę starał się o tym pamiętać, żeby to zaznaczyć. Na przykład kurtka, bluza, czapka, spodnie. Wszystko to dostałem od Helikona. Arafatkę też, ale zdjąłem, bo już mi jest za ciepło. To krzesiwo dostałem od Helikona. Jeszcze się nim nie bawiłem, bo to w zasadzie nie jest krzesiwo, tylko taki cały zestaw. W sensie w takim blaszanym pudełeczku przyjeżdża krzesiwo, a także zafoliowany kawałek waty i dwie takie kostki paliwa. Wiecie, to jest super rozwiązanie. Zapalamy kostkę paliwa za pomocą krzesiwa i kostka, paląc się, podpala to, co mamy potrzebę, z czego chcemy zrobić ognisko, nie? Na przykład jakieś mokre drewno czy mokre patyki. I w fajnym takim pudełeczku, eleganckie krzesiwo, niedużutkie, lekkie. No tu już nie ma żadnych takich dodatków. Na przykład ten uchwyt tutaj nie ma gwizdka, a na tej blaszce do pocierania nie ma z kolei żadnych dodatkowych funkcji. Dlaczego krzesiwo świetnie nadaje się na prezent? Ja do zapalania ognia polecam raczej zapalniczki, żeby robić duży zapas zapalniczek, zapałek i tak dalej. Ale krzesiwo, takim krzesiwem można zaraz zapalić kilka tysięcy ognisk przez wiele, wiele lat. Jako któraś warstwa do zaspokojenia potrzeby rozpalenia ognia, krzesiwo jest rozwiązaniem fantastycznym. Najlepiej jest kupić najpierw kilka zapalniczek po kilka złotych niż krzesiwo za kilkadziesiąt, nie? Więc dlatego krzesiwo kupujemy dopiero w drugiej kolejności. Jeśli chodzi o takie najdroższe prezenty, w sensie z tych wszystkich, które dzisiaj omawiałem, no to ten namiot i ten piecyk to też może być prezent, nie? Jeśli ktoś już ma wszystko, a wy jesteście bogaci, czemu by nie? Można komuś kupić coś takiego na prezent. Gdyby ktoś się zastanawiał, czy ja właśnie odłożyłem patek, który wyjąłem z ognia na podłogę w namiocie albo, broń Boże, na ziemię, to nie. Mam tutaj taki kawałek blachy z jakiegoś starego piekarnika, którą gdzieś znalazłem i wykorzystuję tutaj chwilowo w namiocie. Kolejna rzecz. Prosty, tani gwizdek survivalowy. Gwizdek jest jednym z najpotrzebniejszych akcesoriów w sytuacjach awaryjnych, ponieważ gwizdkiem można sygnalizować naszą obecność, to, że potrzebujemy pomocy tak długo, jak oddychamy, podczas gdy krzycząc, głos stracimy pewnie już po jakiejś pół godzinie. Ciekawe, jak to zbiera mikrofon. Uszy, o Jezu, bolą mnie uszy. Dostaliśmy kiedyś też do testów taki gwizdek Helikona metalowy, którego teraz nie pokażę, bo gdzieś go wtryniłem, muszę go znaleźć najpierw, ale tu go pokażę Wam na ekranie. Też całkiem fajny wynalazek. A jak coś jest metalowe, to wiadomo, że jest bardziej odporny na różne niekorzystne warunki niż coś wykonane z plastiku. Jeśli nie radio na korbkę, to może tanie, małe radio na baterię. Za kilkadziesiąt złotych. Najważniejsze, jeśli kupujemy radio na baterię, to kupujemy takie, które ma fale długie, LW i zakres fal ultrakrótkich, FM, po to, żebyśmy mogli słuchać stacji lokalnych, a gdy w naszej okolicy zdarzy się coś bardzo złego i radia lokalne nie będą nadawać, to wtedy słuchamy Polskiego Radia programu pierwszego na 225 kHz. Dlaczego nie ma to znaczenia przy radiach na korbkę? Znaczy też ma, ale wybór radyjek na korbkę, które odbierają te częstotliwości, jest znikomy. Ja nie znalazłem żadnego dobrego radia z takim zakresem. Latarka!
Dlaczego by nie latarka? W sumie latarek nigdy za wiele. Tu akurat mam latarkę, z którą się ostatnio nie rozstaję. Armytek Wizard C2 Pro Max, to jest nowa wersja latarki C2 Pro. To jest ostatnia bądź przedostatnia latarka, którą kupicie w życiu. Ma mnóstwo funkcji, mnóstwo trybów pracy. Ładuje się ją z gniazdka USB za pomocą magnetycznej ładowarki. Super wygodne rozwiązanie. Trzeba tylko delikatnie przekręcić spód, żeby zaczęło się ładować. Można zaczepić ją do czapki, do kieszeni. Można zaczepić do montażu na głowę i da się trzymać montaż na głowę i nie zdejmować tego klipsa. Fajne rozwiązanie. Dlaczego ostatnia bądź przedostatnia? Ta latarka została odrobinę ulepszona od poprzedniego modelu. To znaczy ma większy akumulatorek, nie 18650, tylko chyba 21700 oraz przejściówkę na 18650, dzięki czemu możemy korzystać z akumulatorków, które już mamy. Daje więcej światła i daje piękne, rozproszone światło. Zobaczcie. Piękne, rozproszone światło, ale to nie jest wąski snop do szukania czegoś, gdy nam się coś zgubi, na przykład zwierzę, pies nam gdzieś ucieknie, dziecko się w lesie zgubi, więc to jest ostatnia albo przedostatnia. Tą drugą będzie najprawdopodobniej Maglite 6D, 5D. To są świetne latarki, mają dobry, skupiony promień świetlny, doskonałe jako szperacze. Też polecam, też mam taką latarkę, tylko nie chciało mi się jej tutaj przywozić. Scyzoryk, to jest akurat Victorinox z taką fantastyczną końcówką, którą sobie tutaj dołożyłem do korkociągu. Był kiedyś o tym osobny materiał, będzie w opisie pod filmem. Albo Multitool, to akurat jakiś Leatherman w etui. To są w ogóle, uważam, jedne z najlepszych prezentów, bo latarek można mieć mnóstwo. Tak samo scyzoryków i multitooli również można mieć mnóstwo. Jeśli ktoś ma jeden scyzoryk, to można mu kupić drugi, miniaturowy do noszenia przy kluczach, z ostrzem, z nożyczkami, z pilnikiem do paznokci. Świetne rozwiązanie także dla kobiet. Skoro jesteśmy przy nożach, to trochę inny nożyk pokażę. To jest prosta i tania mora, którą kupiliśmy, żeby zacząć sprzedawać w naszym sklepie, więc kiedy oglądacie ten materiał, to on już jest w naszym sklepie w sprzedaży. Może jeszcze jest, w sensie, bo kupiłem kilka sztuk. Prosty, tani nożyk ze stali nierdzewnej albo węglowej, ten akurat jest ze stali węglowej. Wygodny uchwyt, fajny profil ostrza. Nie bez przyczyny, kiedy ktoś szuka noża do sytuacji awaryjnej i noża do survivalu, poleca mu się bardzo często właśnie morę. Pochodną tego modelu noża też znajdziecie u nas w sklepie, to jest nóż Light My Fire z krzesiwem w rękojeści. Praktycznie identyczny, tylko że ma do tego krzesiwo w rękojeści. Skoro jesteśmy przy nożach, to też nie wziąłem z domu, żeby pokazać coś do ostrzenia noży. Czyli albo po prostu kawałek kamienia do ostrzenia, albo takie bardziej wyrafinowane ostrzałki, że coś tam się układa ostrze pod odpowiednim kątem i takie potem jest ramię, które po tym ostrzu przejeżdża, żeby zachować odpowiedni kąt ostrzenia. Wynalazków do ostrzenia noży jest mnóstwo. I fajnie, dzięki temu możecie komuś kupić taki, jakiego jeszcze nie ma. Może będzie mu się nim wygodniej ostrzyło te noże, których wcześniej inaczej ostrzyć nie mógł. Inne fajne rozwiązanie z naszego sklepu to racje żywnościowe, na przykład Seven Oceans. Mówię o nich dlatego, że to zawsze jest dla mnie taki standard racji żywnościowej na sytuacje awaryjne, bo są dobre i tanie, czyli są dobre podwójnie. 5,5-letni okres trwałości, da się je zjeść normalnie, w sensie jako słodycz, przekąskę, ciastko. Nie są pod tym kątem idealne, nie są tak dobre jak ciastka, ale jako przekąska na przykład na wycieczce uważam, że nadają się doskonale.
Można je wozić w samochodzie i pod tym kątem zawsze je polecam. Stworzono je dla tratw ratunkowych, więc muszą być odporne i na upały, i na niskie temperatury. Jedna sztuka kosztuje około 18 zł. Ostatnio musieliśmy troszkę podnieść ceny, ponieważ dostawca również ceny podniósł. A jak VAT wzrośnie na żywność, to też podrożeją. Wiecie, ja nie znoszę reklamować rzeczy, które mamy w naszym sklepie na kanale, dlatego że mam takie poczucie, że zawsze ktoś może powiedzieć, niesłusznie zresztą, że ja was naganiam, namawiam, że was straszę, żebyście coś kupowali, ale fakty są takie. Kiedy VAT na żywność został obniżony do 0%, to obniżyliśmy cenę po prostu o wartość VAT-u. Nie było żadnego powodu, żeby robić inaczej. VAT spadł, to nie płacicie go. Przecież to nie ja płacę VAT, tylko wy. Natomiast kiedy ten VAT się pojawi, no to oczywiście podniosę ceny dokładnie o wartość VAT. Więc jeśli macie potrzebę kupić tych racji więcej, to albo śledźcie informacje w mediach, czy ten niski VAT zostanie utrzymany, albo po prostu kupcie teraz i miejcie to z głowy. Bo potem jak będą zapowiedzi, że VAT może wzrosnąć, to nagle się wszyscy na to rzucą i może się okazać, że po prostu dla was już nie starczyło. No. Ale ja się bardzo niekomfortowo czuję, mówiąc takie rzeczy, właśnie dlatego, że ktoś mi zawsze może powiedzieć, że ja naganiam, namawiam. Nie, wiecie. Sklep to nie jest moje podstawowe źródło dochodów. Ja pracuję na normalnym etacie, a ponieważ nie muszę zarabiać w tym sklepie, żeby się utrzymać, to nie mam kompletnie żadnej motywacji do jakichś nieetycznych działań. Pomijam to, że nie mógłbym patrzeć sobie w oczy w lustrze, gdybym nie był z wami szczery. Idąc dalej, krótkofalówka PMR, mamy tutaj krótkofalówkę PMR gdzieś, proszę bardzo, bardzo fajna motorolka, to jest chyba T62 albo T82. Ten akurat model mi się bardzo podoba, bo nie ma takiego zwykłego oświetlacza, tylko ma taki po prostu zwykły matowy fragment plastiku i diodki pod spodem i to świeci. Śmiesznie to wygląda. Tego jeszcze nie przeprogramowałem, żeby było 16-kanałowe, ale 16-kanałowe jest. Tu ma latarkę, tu z boku jest włącznik do latarki. Działa na chyba AAA albo też na takie firmowe akumulatorki, które się dostaje. Tak. Kupiłem tych radyjek kilka, kilka różnych modeli. Będę testował, żeby Wam pokazać, które są najlepsze, żeby sprawdzić, które są najlepsze i Wam pokazać. PMR albo CB Radio to jest jeden z najlepszych prezentów na trudne czasy dla bliskich. Właśnie dlatego, że będziemy mogli dzięki temu z nimi utrzymać kontakt. My im pomożemy, oni nam pomogą i tak dalej. Filtr do wody. Dobry filtr do wody. LifeStraw Peak Personal, ten nowy filtr LifeStraw, który od poprzedniego różni się między innymi tym, że tutaj to się da wykręcić i potem to się nakręca na butelkę, więc możemy przecisnąć przez butelkę PET wodę i przelać ją na przykład tę czystą, już uzdatnioną, do jakiegoś naczynia. Z rodziny filtrów Peak są też takie z elastyczną butelką, ta jest chyba 650 ml. Jest jeszcze taki z butelką litrową. I to się różni od tego tym, że po prostu tutaj ten element filtrujący jest odrobinę krótszy. Tak samo tutaj ma końcówkę do nakręcenia na butelkę PET, więc też możemy wyjąć z tej butelki i nakręcić butelkę PET do tego. I jeszcze jeden filtr z rodziny LifeStraw Peak z workiem grawitacyjnym. Nie? 3 litry wody wlewamy do takiego filtra, odkręcamy i tutaj możemy albo po prostu z tego pić, albo możemy tu wsadzić wężyk, który to wężyk też jest w zestawie i przelać tę wodę na przykład do jakiejś butelki. W sensie wieszamy sobie to na drzewie, pod spodem stawiamy 5-litrowy kanister na wodę i przez wężyk ta woda sobie tam elegancko wpływa. Skoro mówimy o filtrach, to pokażę Wam jeszcze to rozwiązanie, które też dostaliśmy od Helikona do pokazania i przetestowania. Jak widzicie, tego jeszcze nie zrobiłem.
Mianowicie filtr wstępny. To jest po prostu taki worek, wiesza się to gdzieś, wlewa się do tego wodę i pozwala się tej wodzie powoli spłynąć przez ten narożnik i ścieknąć na przykład do butelki. Po co się to robi? Za pomocą tego rozwiązania usuwamy dużą część zanieczyszczeń mechanicznych, czyli drobinki plastiku, nie wiem czy mikroplastiki, ale takie większe drobinki plastiku, jakieś zawiesiny, jakiś muł, który pływa, czyli wszystkie te rzeczy, na których po pierwsze żyje sobie życie biologiczne, bo ono się do nich przyczepia, a po drugie wszystkie te rzeczy, które utrudniają dezynfekcję wody. Bo jeśli do takiej mętnej wody wrzucimy tabletkę do dezynfekcji, taką z chlorem na przykład, to jej efektywność działania będzie mniejsza niż gdyby woda była przejrzysta. Dlatego w instrukcji tego typu tabletek znajdziecie na ten temat uwagę. Innym rozwiązaniem, które również skorzysta z takiego worka filtrującego, który doskonale nadaje się na prezent, tylko go nie wziąłem ze sobą, ale coś o nim nagrywałem kiedyś, to Wam pokażę, jest taki oto ultrafioletowy sprzęt do dezynfekcji wody, w sensie ultrafioletowa lampa. Ona unieszkodliwia małe życie biologiczne, wirusy, bakterie, pierwotniaki. I też oczywiście gorzej działa, kiedy ta woda jest mętna, bo ten ultrafiolet musi po prostu dotrzeć do tego pierwotniaka, czy do tej komórki bakterii, którą ma zabić. I ten elektryczny wynalazek do dezynfekcji wody uważam za świetne rozwiązanie, ponieważ jest to praktycznie urządzenie wieczne. Tam się nie ma co popsuć, to jest prosta elektronika i lampa. Ale niestety nie jest to tanie, jest to droższe od dobrego filtra. Jeszcze mam taki filtr do pokazania, to jest Grayl. Ja go już tak od wakacji mniej więcej testuję. Kupiłem dwa różne Graile różnej wielkości, po to, żeby je przetestować, a uważam je za fantastyczne rozwiązanie. Naprawdę jestem zachwycony tymi filtrami, ponieważ w banalny sposób się z nich korzysta. Nalewamy wodę do tego, niczym do kubka, a następnie przeciskamy tę wodę przez filtr, dzięki czemu możemy sobie od razu nabrać wiele litrów czystej wody. Trzeba trochę siły w to włożyć, albo po prostu własnym ciężarem się na tym oprzeć, ale usuwa również zanieczyszczenia chemiczne, w tym metale ciężkie, czego moje ulubione filtry marki LifeStraw niestety jeszcze nie robią, przynajmniej nie te modele. Więc niewykluczone, że modelem filtra, który będę polecać do usuwania zanieczyszczeń chemicznych z wody również i do przelewania czystej do jakiegoś pojemnika, będzie właśnie Grayl. Muszę tylko skończyć testy. Jutro się nim jeszcze pobawię, poczytam recenzje, co ludzie mówią na temat tego, czy się im psuje i tak dalej. Mnie się jeszcze nigdy nie zepsuł i podejmę ostateczną decyzję. Raczej przed publikacją materiału to nie nastąpi, ale w ogóle ja dla Waszej wygody linki do miejsc, gdzie możecie kupić te rzeczy, umieszczę w opisie pod filmem. Kelly Kettle to kolejna rzecz, którą sprzedajemy w naszym sklepie, czyli po prostu czajniki typu wulkan, w których w środku pali się ogień, a na zewnątrz jest warstwa wody. Dzięki temu mają bardzo dużą powierzchnię wymiany ciepła, ogień, woda i błyskawicznie gotują wodę, zużywając małe ilości opału, co powoduje, że w sytuacji kryzysowej, gdy będziemy musieli tej wody zagotować dużo, żeby dzieci mogły się umyć w względnie ciepłej wodzie, czy wreszcie po to, żeby tę wodę zdezynfekować, wtedy właśnie docenimy Kelly Kettle, który po prostu gotuje wodę błyskawicznie, małą ilością opału. Korzystam z Kelly Kettle, a mówię celowo w liczbie mnogiej, ponieważ mam więcej niż jeden od wielu, wielu lat. Najbardziej na działce, gdzie po prostu jak potrzebuję się wykąpać wieczorem, To sobie gotuję 3 czajniki i wlewam do miski, dolewam zimnej wody i mam po prostu idealną temperaturę na wieczorną kąpiel w namiocie kąpielowym. No wiecie, no nie byłem jeszcze w sytuacji, kiedy potrzebowałbym gotować wodę w takim czajniku, żeby moja rodzina mogła przetrwać, nie? I jeszcze w takiej sytuacji nie byłem i tfu, tfu, mam nadzieję, że nigdy nie będę. Czasami ludzie piszą, że o, ty to pewnie czekasz na taką apokalipsę. Właśnie nie, nie czekam na apokalipsę. Liczę, że ona nigdy nie nastąpi. Stacja awaryjnego zasilania. Albo chociaż powerbank. Powerbanki to jest rozwiązanie fajne, jeśli ktoś ich nie ma. Znaczy, bo nie bardzo jest sens nosić przy sobie więcej niż jeden powerbank. To lepiej jest nosić jeden większy. Ale jeśli ktoś na przykład ma mniejszy powerbank, ma po prostu zwykły powerbank, to kupienie mu większego powerbanku z funkcją rozruchu samochodu może się wydawać pomysłem niezłym. Znaczy, być może ten sprzęt rzeczywiście jest w stanie odpalić samochód i to nawet kilka razy. Osobiście tego nie testowałem, więc nie mogę nic na ten temat powiedzieć. Ale większe stacje zasilania, takie jak na przykład ten EcoFlow, którego tu przyniosłem z samochodu, on jeździ w samochodzie, bo teraz ładuje mi telefon, na który nagrywam audio, ale może trzeba będzie naładować jeszcze aparat przed jutrzejszym dniem, to też sobie z tego naładuję. Taki EcoFlow jest fantastycznym rozwiązaniem na awarię zasilania, na blackout, do podtrzymania pracy kotła centralnego ogrzewania, do podtrzymania pracy komputera, kiedy musicie skończyć jakąś ważną pracę. Albo wasz teść, architekt czy prawnik, który pracuje zdalnie i tego typu zlecenia musi kończyć, bo w przeciwnym razie będzie to się wiązało, może się to wiązać z dużymi karami umownymi. Fantastyczne rozwiązanie. Niestety nie jest tanie. Może nie taka stacja zasilania, może po prostu przetwornica 12 na 230, żeby w razie czego bliska nam osoba mogła zasilić potrzebne urządzenia domowe ze swojego samochodu, który już ma, a samochód jest przecież agregatem. Był na ten temat osobny materiał na kanale. Tu wyjedzie. Fajnym rozwiązaniem na prezent jest również Swagman Roll, czyli coś, o czym u mnie w domu mówi się takie, takie. W tej chwili Helikon ma trzy różne modele tego Swagmana. Taki podstawowy, troszkę tańszy, który się chyba różni tkaniną i wypełnieniem, oraz droższy, który z kolei po dwóch stronach ma dwa różne kamuflaże, gdybyście mieli ochotę kamuflować się raz w jednym otoczeniu, drugi raz w innym. Fajne rozwiązanie dla osób na przykład, które dużo czasu spędzają na świeżym powietrzu, stojąc w jednym miejscu albo siedząc, czekając, na przykład dla myśliwych, dla ludzi, którzy podglądają ptaki, dla wędkarzy. U mnie w samochodzie zawsze jeździ ten i dziś będę również pod nim spał, znaczy w śpiworze i dodatkowo będę się przykrywał nim. Wykorzystuję go również na wyjazdach. A w ogóle sam Swagman, oprócz tego, że jest poncho linerem, czyli czymś, co ma za zadanie ogrzewać nasze poncho, ma również takie funkcje, że jest śpiworem, w sensie w sezonie letnim, w sezonie zimowym może być zewnętrznym czy tam wewnętrznym, dodatkowym śpiworem. Oprócz tego może funkcjonować jako koc i można go użyć również jako podpinka pod hamak. 5 funkcji w jednym produkcie? O to właśnie chodzi. Ale też tradycyjne, zwykłe poncho, czyli nie poncho liner, tylko poncho, które chroni przed deszczem, które pod kątem na przykład właśnie takiego stania długo w jednym miejscu może być znacznie lepsze niż kurtka, z której zawsze woda leje się na kolana i potem spodnie są mokre. A jak się poncho stoi w poncho, to woda z poncho za bardzo na kolana nie spływa. Bardzo fajne poncza sprzedaje Helikon. Można je też wykorzystywać do robienia schronień. A na koniec kilka pomysłów na prezenty dla osoby, które jarają się bronią palną. Mają broń, lubią broń. Wspominam o tym dlatego, że trochę te środowiska się przenikają. Mamy na kanale wielu miłośników broni, wiele osób planuje mieć broń. Może więc, żeby kogoś zmotywować, żeby zakończył proces robienia pozwolenia na broń, kupicie mu jakiś prezent właśnie broniowy. To mogą być na przykład maty do czyszczenia broni, takie rozkładane. Niektóre z nich mają nadrukowane schematy rozłożenia, na przykład Glocka czy karabinka AK. Dzięki temu później złożenie go w całość jest łatwiejsze. Bardzo fajnym prezentem są zbijaki do treningów na sucho. Takie treningi na sucho pozwalają bardzo poprawić celność. Część tych ćwiczeń można wykonywać wyłącznie na strzelnicy, w sensie pakujemy kilka pocisków do pakujemy kilka nabojów do magazynka, a wśród nich właśnie zbijak, żeby móc ćwiczyć niewypały. Muszę się poprawić zawsze, bo ktoś będzie mi zwracał uwagę, że do magazynka pakuje się naboje, a nie pociski. Chociaż de facto w naboju też jest pocisk, więc to jest, wiecie, przypieprzanie się na siłę. Nie ma sensu dawać ludziom pretekst do przypieprzania się. Bardzo fajnym pomysłem są również magazynki. Dobrej jakości magazynków chyba nigdy za dużo. Czyli najlepiej magazynki albo firmowe, albo uznanych producentów dobrych marek, które po prostu nie będą się zacinać, bo to też jest, wiecie, to jest ważne. Bardzo fajne i bardzo drogie są magazynki bębnowe, które mogą mieścić kilkadziesiąt nabojów. W sensie zwykły magazynek do kałacha mieści 30. Można kupić do kałacha magazynek bębnowy, który mieści 75 naboi. To jest coś, nie? Wtedy można stać i strzelać i bardzo szybko przepalić 120, 150, 200 zł. Nie wiem, ile teraz kosztuje amunicja do kałacha. Jeśli chodzi o przedmioty będące bronią, no to można kupić prezent tylko pod postacią broni czarnoprochowej. To znaczy można kupić i dać komuś w prezencie broń palną, nawet jeśli tamta osoba nie ma pozwolenia na broń. Może dostać pozwolenie do celów pamiątkowych, kiedy się dostanie albo wygra tę broń w konkursie. Czyli może być tak, że na przykład, nie wiem, jakiś mój wujek okaże się, że jest myśliwym, kupuje sztucer, daje go w prezencie mnie na gwiazdkę, można to legalnie zrobić. I ja dzięki temu, że on mi go dał, w sensie on nie może mi go fizycznie dać, żebym go trzymał, ale może mi go darować u notariusza. I ja na podstawie tego aktu darowizny, tego prezentu, później wyrabiam sobie pozwolenie na broń, ponieważ powodem do uzyskania pozwolenia na broń w Polsce jest to, że się broń dostało w spadku, wygrało w konkursie albo dostało w prezencie. A jak się spełnia wymóg, żeby mieć ważną przyczynę posiadania broni, to potem jest z górki. Zakładam, że ktoś jest praworządnym, zdrowym obywatelem i jeszcze będzie w stanie zdać policyjny egzamin. To wtedy nie ma metody, żeby pozwolenia na broń nie dostał. Albo, tak jak powiedziałem, czarnoprochowce. Niepotrzebna jest tutaj żadna specjalna papierologia. Wydaje mi się, że jednym z takich najpoważniejszych zagrożeń, do których trzeba przygotowywać naszych bliskich, jest po prostu blackout, czyli długotrwała awaria zasilania na dużym obszarze. Jeśli chcecie kupić bliskim prezenty do przetrwania właśnie tego kataklizmu, to tutaj jest materiał o najpotrzebniejszych rzeczach. O wielu rzeczach z tej listy nie było dziś mowy, a ponieważ blackouty często zdarzają się w sezonie jesienno-zimowym, kliknij i obejrzyj teraz ten materiał.